Będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił. A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Wiesz, jara mnie, jak tańczysz na stole, ale nie wziąłbym ciebie za żonę. Myślę, co zrobimy wieczorem, ale nie dla ciebie mam pierścionek. I mówiłem, że zadzwonię, że odpiszę potem. W przeprosinach złożę życzenia urodzinowe, bo cię lubię trochę, kotek, a to niedobrze, bo mam słaby gust do kobiet, Boże, a!
Wiem, jak działają słowa i wiem, co masz w głowie. I powiem ci dokładnie to, co chcesz. Gdy mówisz, że mnie kochasz, wiem, że to nie o mnie. Ty umiesz mi powiedzieć to, co chcesz.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzisz.
A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Ona jest beauty, powtarza mi ciągle, że mnie lubi. Pyta, czemu nie widzimy się częściej. I kiedy mówi, nie odrywam oczu od jej buzi. Pyta, czemu nie zrobimy nic więcej. A ja nie wiem sam, nie rozumiem sam siebie, mała. To nie tak, to nie tak, że ja nie chcę po prostu.
Robili. Jak mocno dziewczynki się pokłóciły i co się działo u rodziców? Już w dzisiejszym odcinku. Dobra, co robimy w końcu? Nie mam bladego pojęcia. Ja też. Czekaj, mój telefon dzwoni. Halo? Hej, tu ja Zuza. No, wiem, poznaję zawsze twój numer. Chcesz dzisiaj przyjść? Czy co robisz w ogóle? A, jestem w domu i opiekuję się moim kuzynowstwem. A ile lat? Ten sam wiek i o rok młodszy jej brat. No to w sumie... Ej, a idziecie? A gdzie? Do parku. Okej, ulica? Podaję ulicę. Mhm. Dobra, no to idziemy. Już czekajcie na nas tam. Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? No idziemy na Orzeszkową i po prostu na... Jak coś zmyślona ulica. Na Orzeszkową idziemy i tam jest park i idziemy do parku do moich przyjaciół. Ale my tam nikogo praktycznie nie znamy. No to poznacie. Okej. A są tam chłopacy? No, dwójka się znajdzie. A, no to git. No w sumie git. Dobra, to chodźcie.
Dobra, nie. Co ja? Nie lubię cię. Chodź, dawaj mi tą kaczkę. Nie dam ci tej kaczki. Zostaw tą kaczkę. Okej. Nie kłóćcie się. Ciebie nie lubię, tą lubię. To jest moja siostra i nie masz prawa jej nic zrobić. Mam, mam. I zaraz zawołam mamę. Ale nasza nas obroni. Nie obroni was. Aha, tak myślisz? Na pewno? A właśnie, że zobaczysz. No nie obronisz mnie. W sensie, kurde. No po prostu, no moja mama was załatwi. Na pewno? No na pewno. Już to widzę. Jak wasza mama załatwia mnie, czyli najsilniejszą osobę na całym świecie. Aha. Ej, dobra. Oni poszli gdzieś. A w ogóle jak te twoje przyjaciółki się nazywają i koledzy? No, jest tam Zuzia, Emilka, Miłosz. Mówią na niego bad boy. I oczywiście Franek. Legenda nasza chyba. No wszyscy go tak mówią. Dobra, idziemy. Dobra, jesteśmy. No, super. Mam nadzieję, że dziewczynki się nie pokłócą. No, dogadują się w sumie. No, już to widzę. One nienawidzą waszej siostry. No, to akurat wiemy. O Boże. Tam są... Chodź, uciekajmy. O, Zosia, hej. No, hej. Co ty tu robisz z koleżanką? No, jestem z koleżanką po prostu. Dobra, a wiesz, gdzie jest Zuzia? Tam dalej. Okej, idziemy. O, gdzie jest Zuzia? Kto to? Kto to? Ej, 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 uspokój się. To jest moja kuzynka. No i ja jestem jego bratem. W sensie siostrą. A Miłosz to jest Patryk? Chyba. No dobra, mniejsza. A to jest Maja. Poznajcie się. Elo, elo. Ale jest, Miłosz, strzaskałeś nowy kubek. Trudno, warto było. Dobra, nie wnikam. Gdzie jest Zuzia? Chodźmy. No, pewnie już są. Siema. Siema. Cześć. Dobra, ja sobie tu siadam. Ja tu. Ja idę tu. I ty się nie zbliżaj do niego, bo jeszcze raz kubek strzaskasz. Co ty kubek strzaskałeś? Przecież to był za wszystkie pie...
Za 5 zł kubek z lumpeksa. Tak. Trudno walić. Jak się nazywacie? Nie wiem. Aha, okej. A ja jestem Maja. Okej, super. No to super, no to w sumie git. No to co robimy? Gramy w butlę? Mhm. Akurat mogę wychlać butelkę. Mhm. Już. Zuzia. Dobra, co mi dajecie? Kto mi daje? Dobra, wybieram wezwanie. To ja ci dam. Powąchaj kwiat tulipanu. A gdzie jest tu tulipan? Tulipan? Tu. Miłosz, posuń się. Posuń, posuń tą twoją tłustą dupę. Aha. Dobra, proszę się uspokoić. O Boże, zjadłam. Dobra, mniejsza. Dobra, lecimy znowu? No, kręcimy. Czekajcie, muszę tutaj. O. Puku, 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 puku. Franek. No, co mam zrobić? Albo pytanie, no pytanie, wolę pytanie. Czy masz dziewczynę i czy planujesz mieć dziewczynę? Mieć nie mam, ale planować mam. Planować tak. Co się chichrasz? Wiem kto. No, bo wzięłaś mi... Bo wy dwie wzięłyście... Zakosiłyście mi mój notesik. No to wiecie. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Nie no, dowiedział się. Dobra, trudno. Nieważne. Gdzie idziemy w ogóle? Ej, bo ciemno się powoli robi. No. No to może pójdziemy na przykład do hotelu pięciogwiazdkowego. Tylko bym musiała do mamy zadzwonić. Dobra, to dzwonię do mamy. Chwila. Hej, mamo, co się dzieje? Mogę pójść do hotelu z kuzynami? Kuzynostwem? No i z kolegami? Tak. Skąd wiedziałaś? No bo widzę na lokalizacji, że masz bardzo dużo śmiechu w sobie. Aha.
No to mogę? Tak, ale wracasz jutro od razu. Okej, no to możemy. No to dawajcie, kupujemy. No. No to my z dziewczynami mamy swój pokój, czteroosobowy. A wy, chłopacy, macie swój pokój, czyli obrzydliwy. Dobra, nie będę się, nie wymądrzę się. Aha. Aha. Dobra, mniejsza. Biorę wszystko. Trzymaj szejka. Dzięki. Idziemy. Dobra, jesteśmy, chodźcie. Dobra, jaki pokój bierzecie? Ja chyba numer 4. Nie ma 4. Mamy i tak razem wszyscy chłopacy, więc jakby no. My idziemy pierwsi. Ej, ale damy są zawsze pierwsze. I co mnie to obchodzi? Idziemy do recepcji. Gdzie jest recepcja? Gdzie jest recepcja? Dzień dobry. Dzień dobry. Chcielibyśmy wziąć pokój numer 2. Okej, dobrze. Proszę o to klucz i macie skierowanie. Okej, dobrze. To my idziemy. My już mamy pokój, a wy nie. Dobra, to teraz my damy. Chcielibyśmy wziąć na samej górze pokój, czyli numer 3. Czteroosobowy. A, no to dobrze, no to proszę karta. Karta. I tutaj numer 4, czyli tak. I proszę, idźcie na górę. Dziękuję bardzo. Na co wy czekacie? No na was. Przecież my sami nie pójdziemy. No okej. Okej. Najpierw do was pójdźmy. Dobra. To gdzie wy macie pokój? Numer... Dobra, wzięliśmy sobie ten. Okej. To idźcie. Nie ty! Aha, zakluczyli nas. Nawet nie pozwolili nam tam spojrzeć. Dobra, my idziemy do swojego. Dobra. Tu chyba. Pokój, no. Dobra, chodźcie. Jezu, różowy! Różowy, jak piękny! O Boże, tu jest pełno róż. No i nawet serduszko na tym. Dobra, ja siadam tu. No ja muszę tu. Połóżcie tutaj rzeczy. Czyli klucz i takie typy. Dobra. Ja idę do toalety. Dobra, no to ja sobie usiądę. W sensie idę na taras.
Czy przetrwali noc? I co chłopacy zrobili ze ścianami w pokoju? Już w następnym odcinku.